Dzień dobry wieczór, witajcie w HUMIgraj. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić prototyp gry Plażing. Plażing parawany w dłoń. Jest to gra logiczna, przeznaczona dla od dwóch do czterech graczy. Czas rozgrywki około trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu minut. Próg wejścia określony jest na dziesięć plus. Ten egzemplarz, jak widzicie, on jeszcze jest w takim kartonowym pudełku. Jest to prototyp i dostałem go od autora, żeby przetestować, zobaczyć, czy gra się nam będzie podoba, ewentualnie wytknąć jakieś wady tej gry i konstruktywnie przekazać je autorowi. No to w takim razie zobaczmy, na czym polega ta gra. Tak wygląda plansza do gry. Ona na tą chwilę jest przygotowana dla pełnego zestawu graczy, czyli w tym wypadku dla czterech graczy. Mamy tutaj yy, następujące elementy. Ramka, która jest taka składana i ona tutaj zawiera punktację. Każdy z graczy będzie tutaj na tym torze punktacji umieszczał swój żeton. Ja tutaj przygotuję wersję dla trzech graczy. No powiedzmy, damy jeszcze czwartego, bo skoro plansza jest dla czterech graczy, to, to niech to będzie jak należy. I mamy tutaj czwartego gracza. No i teraz tutaj mamy linię brzegową. Linia brzegowa, ona domyka teren, czyli jest traktowana jako jedna z granic, jedna z granic terenu. Jeżeli chodzi tutaj o te obszary, czyli obszar boku plaży i linii związanej z lasem, czyli przylegającej do lasu, te dwa obszary, czy te dwa elementy nie domykają obszaru, czyli nie możemy na przykład zrobić sobie czegoś takiego, nie możemy na przykład o, zrobić czegoś takiego i powiedzieć, domknąłem ten obszar. Ten obszar nie jest domknięty, ale na przykład ten obszar już w tym momencie jest domknięty, ponieważ styka się z linią brzegową. Obszary domykane są również poprzez różnego rodzaju budynki i tam, gdzie macie taką zaciemniony, taki zaciemniony element, czyli tutaj na przykład granice tego budynku, one te obszary domykają. Czyli tutaj to wygląda tak, jakbyśmy na przykład w tym miejscu mieli Jakbyśmy w tym miejscu mieli po prostu na przykład ułożony materac. Także ten obszar traktujemy jako zamknięty, bo przylega do tej ciemniejszej, przyciemnionej części budynku. Dobrze. Gra polega na tym, że będziemy starali się, każdy z graczy co rundę może wyłożyć sobie jeden element ze swoich tutaj elementów, czyli parawany, graty, kocyki, które mamy. No i te elementy możemy sobie wykładać na plaży. I każdy gracz będzie starał się je tak wyłożyć, żeby domknąć jakiś obszar i żeby go domknąć w ten sposób, żeby ten obszar należał do niego. Pokażę Wam teraz yy, takie trochę, to nie będzie, yy, to nie będzie typowa rozgrywka, ale pokażę Wam, jak możemy na przykład domknąć jakiś obszar. Ten obszar został domknięty przez gracza zielonego i w tym momencie ten gracz zielony, ten obszar należy do niego, w związku z czym będzie mógł sobie tutaj wstawić swojego ludzika i zaznaczyć, to jest mój teren. Po domknięciu takiego obszaru możemy z niego zebrać wszystkie zasoby jednego typu, czyli wybieramy sobie któryś z tych zasobów, na przykład wezmę sobie tutaj kamyczki i ten zasób możemy zabrać. Gdyby tych kamyczków tutaj było więcej, bo na przykład domknęlibyśmy taki teren, gdzie mamy na przykład dwa bursztynki i, i dwa kamyczki, no to moglibyśmy zebrać wszystkie zasoby jednego typu. No w tym wypadku mamy dwa różne typy po jednym zasobie, dlatego zebrałem tutaj ten zasób. W ciągu gry będziemy mogli również jako akcję wykonać akcję zbieram zasoby. No i w tym momencie z każdego takiego zamkniętego obszaru, który do nas należy, możemy zebrać jeden zasób jakiegoś konkretnego typu. Czyli na przykład jeżeli przymknę jakieś obszary, mogę powiedzieć, to zbieram teraz kamyczki i zbieram z każdego obszaru po jednym kamyczku. Albo zbieram bursztynki i mogę zebrać sobie te bursztynki. Kolejnym przykładem domknięcia obszaru może być na przykład taka sytuacja, w której gracz zielony ułożył tutaj swój element, następnie gracz niebieski ułożył tutaj swój element. No i powiedzmy do tego wszystkiego wmieszał się jeszcze gracz czerwony. No i teraz mamy prawie domknięty obszar, w którym, o który walczy trzech graczy. No i tych trzech graczy w tej sytuacji, no kolejność roz, ro, graczy, którzy będą teraz rozgrywali kolejną turę, no będzie miało największe znaczenie, ponieważ dołożenie jednego elementu zamyka ten obszar. No i załóżmy, że tym graczem był gracz czerwony. No i on domknął ten obszar. Te elementy wystarczy, że się stykają narożnikami, nie muszą wypełniać całego obszaru. Domknął ten obszar, w związku z czym jego liczba elementów w tym obszarze jest największa i obszar należy do niego.
Czyli obszar stał się obszarem gracza czerwonego. Automatycznie może on sobie pobrać z tego obszaru jeden zasób, wybiera na przykład ten, a później w przyszłości w kolejnych turach będzie mógł pobierać, wykonać akcję pobierania zasobów i dobra, pobrać sobie zasoby z wszystkich swoich y, obszarów y, i żeby na koniec gry dawały one punkty zwycięstwa. Można również y, domykać obszary y, poprzez y, takie y, zablokowanie, znaczy poprzez takie przytulenie się do budynku. Gracz czerwony może sobie zamknąć ten obszar w ten sposób. Tutaj budynek z tej strony domyka ten obszar, no i on w tej sytuacji mógł sobie ten obszar zamknąć. Nie dał mu on żadnych dodatkowych zasobów, ale dał mu punkty, ponieważ mamy tak, jeden punkt za domknięcie obszaru, jeden punkt za, za mm, kratkę, która zawiera informację o punktach, czyli tu mamy jeszcze jeden dodatkowy punkt, a dodatkowo jeszcze przykryliśmy raz, dwa, trzy punkty, czyli łącznie za taki zamknięty obszar dostanę pięć punktów. No i w skrócie gra polega właśnie na czymś takim. Pamiętajcie, że gracze umieszczają swoje elementy w kolejności na przemian, pojedynczy element zawsze umieszczamy i to będzie powodowało, że na planszy będzie pojawiała się taka niesamowita łamigłówka, która będzie określała pewne cele innych graczy, a my będziemy musieli spróbować przeanalizować ją i dojść do tego, który z tych planów zaburzyć, a do którego się przyłączyć, a może jeszcze inny po prostu przejąć. Plażing to gra logiczna, czyli gra, w której będziemy musieli kombinować, główkować, przygotowywać sobie strategię, starać się przewidzieć strategię innych graczy i jak najlepiej rozstawić swoje parawany, czy też tak zwane graty, które gdzieś będą w stanie otoczyć jakiś teren, zamknąć teren i dzięki temu ten teren będzie naszą własnością i to my będziemy mogli eksplorować znajdujące się tam zasoby. Mamy tutaj zasoby w postaci kamyczków, muszelek, bursztynków. Zdarzają się też miejsca, takie niespodzianki, gdzieś leży jakiś dziwny, dziwna, dziwny stos, nazwijmy to, nie będę mówił kubka, ale leży coś, jakiś pagórek zakończony kijem, może ktoś coś ukrył tam. No i możemy tam znaleźć różne rzeczy, czasami dla nas pozytywne, czasami negatywne.
Dzięki temu, że będziemy zbierać właśnie te zasoby, będziemy zdobywać również punkty zwycięstwa. W trakcie gry, kiedy zbieramy, kiedy będziemy układać nasze elementy na planszy, będziemy mogli zdobyć punkty zwycięstwa za na przykład domknięcie obszarów lub też domknięcie lub też przykrycie naszymi elementami obszarów, które będą punktowały. Na planszy mogą się znajdować różnego rodzaju budynki, które przy okazji różnych wydarzeń będą nam również dawały punkty, dodatkowe punkty zwycięstwa na bieżąco, czyli podczas samej rozgrywki. Gra jest ograniczona czasowo do ilości elementów, które posiadamy. Jeżeli któremuś z graczy skończą się elementy, kończy się w tym momencie również rozgrywka. Musicie pamiętać o tym, że jest to gra dość mocno abstrakcyjna, czyli musimy sobie wyobrazić to, co się będzie działo na tej planszy, ponieważ czasami rozmieszczenie różnych elementów przez różnych graczy nie tworzy jeszcze żadnej logicznej spójności. Dopiero później, kiedy oni zaczynają wypełniać swój plan, zaczynamy dostrzegać, że o, tutaj się coś zarysowuje, tutaj będzie atak na jakiś obszar, który ktoś będzie chciał domknąć. No i wtedy albo próbujemy temu przeciwdziałać, albo będziemy próbować być szybsi od tego kogoś i sprytniej ten, ten obszar domknąć. Najważniejszym elementem w tej grze w sumie są zasoby, czyli będziemy je zbierać podczas rozgrywki, a na koniec gry one będą punktowały. Będziemy punktować za posiadane zasoby jednego typu i teraz w zależności od liczby zebranych tych zasobów ta punktacja rośnie dosyć szybko. Będziemy również punktować za zestawy, trzy zestawy różnych, czy zestaw z trzema różnymi zasobami daje nam na przykład dziesięć punktów. Tak jak mówiłem, jest to gra dość abstrakcyjna i pomimo tego, że została ubrana w ten taki, albo może właśnie dlatego, że została ubrana w ten taki temat plażingu, taki dość lekki, troszeczkę prześmiewny, traktowany u nas jako przywara narodowa, nie wiem dlaczego, no ale, ale tak to traktujemy. Ta gra logiczna stała się przyjazna dla graczy. Czyli gdyby ją obedrzeć z tego tematu całkowicie, no to byśmy mieli taki, taką suchą grę logiczną, ale dzięki temu, że Łukasz ją ubrał właśnie w temat plażingu, to stała się bardzo przyjemna gra rodzinna. Czyli mamy wysiłek umysłowy, który musimy włożyć w tą grę, mamy element strategii, mamy element negatywnej interakcji między graczami, bo próbujemy innym graczom podebrać tereny i nasze zagrywki, czasami ułożenie jakiegoś grata w postaci okularów czy powiedzmy piłki może komuś pokrzyżować mocno plany.
a jednocześnie nam przynieść jakąś korzyść lub też doprowadzić do remisu, co jest o tyle dobre, że jeżeli ktoś miałby zdobyć punkty, to lepiej, żeby ich nie zdobył, nawet jeżeli ja ich nie zdobędę. I w tej sytuacji po prostu ten dany obszar jest nicz, ziemią niczyją i wszystkie zasoby, które tam były, trafiają do pudełka, a nie do graczy. Plażing jest bardzo dobrze przemyślaną grą. Jest tutaj wszystko, co możecie znaleźć na plaży. Od, poczynając od boiska do siatkówki. No wiadomo, rozkładanie się przy boisku do siatkówki nie jest zbyt mądrą rzeczą, bo zawsze gdzieś tam może nam uderzyć piłka i usłyszymy tylko sorry, a my dostaniemy gdzieś po głowie piłką znienacka. Dlatego na przykład, jeżeli będzie taki kafelek gdzieś na tej plaży wyłożony, no to ten kafelek będzie powodował punkty ujemne dla tego, kto ten teren będzie chciał potraktować jako granicę, czy też żeby ten teren ogradzać. Będą również tam takie pozytywne budynki w postaci lodziarni, w postaci barów, które tam gdzieś się będą pojawiały i one też z kolei będą punktowały nam na plus, czyli rozłożenie się przy wypożyczalni leżaków albo położenie swojego kocyka przy ratowniku daje nam dodatkowo jeszcze ekstra punkty i to będzie taki bonus. No wiadomo, każdy chciał być przy ratowniku, szczególnie dziewczęta. No i teraz, kiedy mamy już tą całkiem, że tak powiem, zamkniętą konstrukcję, czyli mamy bardzo dobrą grę logiczną i ten bardzo dobrze do niej dopasowany temat, to wpadają nam tutaj jeszcze dodatkowo wydarzenia i te wydarzenia dopełniają tego, tego całego obrazu, ponieważ pojawia się gościu z hot dogami, gościu z lodami, może się pojawić jakiś złodziej na plaży, który będzie nam kradł graty, mogą z nieba wylądować gdzieś mewy, które zabiorą nam właśnie jakąś, jakąś, delika- jakąś niewielką rzecz, czyli na przykład okulary. I te elementy losowe bardzo fajnie urozmaicają tą grę, czyli z takiej stricte gry logicznej, gdzie można powiedzieć nic nie podlega przypadkowi, dochodzi ten element wydarzeń, który daje nam poczucie faktycznego przebywania na plaży. On po prostu powoduje tyle, że gra logiczna dostaje pewien losowy taki element, który powoduje to, że ona przestaje być taka schematycznie logiczna. Nie możemy tego idealnie zaplanować, ponieważ zawsze się może coś wydarzyć. Mamy tutaj na przykład taką sytuację, gdzie punktujemy, możemy punktować, czy na początku gry ustalamy kierunek wiatru i w tym momencie Gracze, którzy ustawią swoje parawany tak, żeby one chroniły ich od wiatru, czyli ich zamknięty teren będzie chroniony od wiatru, który wieje z jakiegoś kierunku, dostają dodatkowe punkty. Ale może się zdarzyć tak, że kierunek wiatru nam się zmieni. I w tej sytuacji mamy kartę wydarzenia zmiana kierunku wiatru. Wszyscy, którzy do tej pory mieli ustawione parawany zgodnie z tym dotychczasowo obowiązującym kierunkiem, dostają swoje punkty zwycięstwa, ale to wydarzenie powoduje, że kierunek wiatru ma szansę się zmienić. Może się zdarzyć, że zostanie ten sam, bo rzucamy kostką i, i w tym momencie ten wynik decyduje, czyli mamy tu znowu element losowy. I ten element, czy ten, ta sytuacja sprawi, że to, co punktowało, przestaje punktować, a może zacząć punktować całkowicie coś innego. Także tutaj jest dużo takich elementów właśnie, które mogą zaburzyć tą suchą logiczność, którą miałaby ta gra, gdyby nie właśnie te, te dodatkowe elementy. Mamy atak dzików z lasu, które mogą nam zniszczyć parawany. Mamy nagłą falę, która podmywa brzeg i zabiera luźno leżące graty. Mamy tutaj możliwość ataku Świętego Mikołaja, jest tam taka karta. Także naprawdę jest dużo, dużo takich fajnych elementów, które z, właśnie jeszcze raz powiem, z tej takiej suchej gry logicznej, którą mógłby być plażing, zmieniają tą grę w taką bardzo fajną, przyjemną grę rodzinną. Mamy element strategii, mamy element móżdżenia, ale nasze plany mogą się posypać, bo zdarzy się jakieś wydarzenie i ono po prostu przewróci jakąś zasadę, do której się stosowaliśmy do góry nogami, albo zniszczy nasz plan poprzez to, że gdzieś na przykład dziki zniszczą parawany przy jak, w jakimś pasie od lasu na przykład. Także dużo, dużo rzeczy, które mogą się wydarzyć podczas tej gry. Łukasz jeszcze dosłał mi taki element związany z grą dla dwóch graczy. Chodzi tutaj o zanieczyszczenie plaży i to, że gdzieś na plaży będą się znajdowały śmieci. No i teraz nie możemy zamknąć takiego terenu ze śmieciami, musimy go po prostu wysprzątać. Za sprzątanie takie te, takiego terenu otrzymujemy punkty, e, punkty zwycięstwa. Nie jest ich dużo, bo to jest, jeżeli dobrze pamiętam, jeden punkt zwycięstwa za jeden zebrany śmieć. E, ale z kolei na koniec gry jesteśmy w tym momencie wynagradzani dodatkowymi punktami za to, że zebraliśmy najwięcej tych śmieci. No i to jest kolejny taki element, który został wzięty z życia, wpleciony do tej gry i kurczę, pasuje. I tutaj chodzi o to, że ta gra jest Bardzo dobrze połączona mechanicznie i fabularnie, czyli nie ma tutaj takich elementów mechaniki, które sztucznie zostały ubrane w fabułę, bo wszystkie te elementy, które tutaj mamy, one są ze sobą dobrze dopasowane. Jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek okazję zagrać w plażing, a mam nadzieję, że to nastąpi niedługo, bo ta kampania, tak jak mówiłem, prawdopodobnie we wrześniu, to zróbcie to, wesprzyjcie plażing i zagrajcie, może już nawet, może już po wakacjach, <laughs> czyli już po tym waszym właściwym plażingu, ale będziecie mogli sobie przypomnieć te wasze wakacyjne doznania, leżenie na plaży, walka z parawanami, no, z różnymi elementami, które mogą nas gdzieś czasami drażnić, a jednocześnie to będzie bardzo miłe wspomnienie, bo jesienią możemy na przykład sobie poplażować. Plażing. Jeżeli ta gra się wyda, polecam. Bardzo dobry tytuł, logiczny dla całej rodziny. Możemy wszyscy siąść, wszyscy się w tym temacie odnajdziecie i będziecie się na pewno bardzo dobrze bawić. I to wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was na następne. Na razie, cześć.